Dzisiaj nagrywamy horrorka z Kamilem.
Siemanelo!
O, nie tak głośno, to znaczy, nie wiem, może nie usłyszałem, ale kto wie, i tak super. Podobno będzie miał filmiki. I dzisiaj będziemy, jak słyszeliście, nagrywać film horror. Spróbujmy, że się zmieści w 11 lub 12.
No tak. I też wzięliśmy fanu, żebyście się nie bali.
I ja przypadkowo sobie wziąłem chyba Scary.
O.
Jakby co, to ja to zrobiłem przypadkowo, a teraz chodź do tutaj. Gdzie ty poszłeś?
A gdzie klikanie?
Tu. Tu się wchodzi.
Bo ciemno. A, widzę twój nick.
Weszłeś? No wejdź.
To, a, play. No i join party?
Join party? Ja.
Join party.
O.
To.
I teraz czekamy na innych.
O. No. Trochę już się boję, co się tam będzie działo.
No, u mnie to mocno będzie się działo, bo tam <laughs> Scary chyba sobie wziąłem. Co? A, <laughs> okej. Super by było, jakby szybko to się stało.
U mnie tego trzeciego gościa nie widać.
No, mnie też. Jeszcze inna osoba.
Ta muzyka. O, not secret ending. O.
O, już się będzie zaczynać. Na szczęście, no w końcu.
No i tu mam.
Mamy taką grupkę, jak sami o, taką grupkę. Ktoś jeszcze dołączy? Nie. Inni się już boją. No dobra. I za chwilę zobaczycie już pełny skład naszej grupy. O.
No o. O.
No to tak się składała grupa, jak sami widzieliście, przez milisekundę.
Chyba. No.
Ktoś się może spowolnić, żeby zobaczyć. I zaczynamy pierwszy epizod. Żeby nam szybko coś zleciało. Co? O, no tak, bo poczekajcie. A i zostawcie lajka, subika z dzwoneczkiem i coś tam dalej, żeby było więcej ciekawych filmów. Ej, chwila, to jest boyfriend! Kamil, chodź do domku.
Gdzie? Jestem na party.
Dobra, to
O, widzę go przez twój ekran. O.
gdzieś je... A nie, to jest jakaś cutscenka czy coś. To.
No, cutscenka.
O, je.
O!
Boyfriend meeting. Sassy.
Walczyliśmy tam na lapy.
Jakaś potionka, co?
My tam walczyliśmy na lapy z boyfriendem.
Green.
O, Czy ja byłem w ścianie? W ścianie?
Tak.
O, już pomału mam. O, jestem!
Gdzieś... O, tutaj się schowam.
No. O, jest.
No i nie wiem, co się stało. Czy było na łazi, bo...
Halo, pomocy.
Dobra, ciekawe, co się stanie dalej. Coś Roblox jest cicho.
Ja mam ścinki i mi nie pokazuję tak szybko.
Dobra. Amber. Skąd ja poznaję to?
Amber? Z Brawl Stars.
<laughs> Izabel. O, to...
O nie, to ona.
A tu nagle Monika. O, boyfriend na urodzinach. Kto by tego nie chciał? Yeah.
Tańczymy.
Impreza! Sex now.
Halo. Boyfriend, idziemy na lapy. Boyfriendzie. Gdzie on?
Yeah, impra! Au! Ło, impreza! Chodzenie na balony! I inne takie wciąganie! Uuu! No, super imprezka. Co jest Izabel? O! Prezencik dla niej.
Chwila, step mo.
Nie, to była mama jej. Taka jakby... Nie, Izabel.
Dad. Isabel! <laughs> You never asked me I went the...
O. Dobra, z czego się nie usłyszeliśmy, nie przeczytaliśmy i coś tam.
Jaki zły tata.
Nie chcę tego słuchać. Nienawidzę cię.
Ona go hejtuje.
Co?
Tego tata. Bo napisała do
Co ty masz z tym hejtowaniem?
Bo pisała hejt.
A nienawidzę cię.
A. Co?
Jezu, hejt to nie...
Co, ale nie za bardzo nie umiem angielskiego.
Kamień. Ale dużo osób to zna.
Przepraszam.
Dobra, mamy coś po imprezie.
Chwilę, co jest?
Ona uciekła gdzieś tam.
No uciekł.
Czekaj, czy Izabela nie była... Nie powinna pójść teraz?
Za bardzo nie wiem, o co tu chodzi teraz.
Poszli ją szukać.
Bo cały czas tu są jakieś cutscenki, a nas w ogóle nie pokazują i nie da się.
O mój Boże. Ja po co? Bo to jest taka jakby historia. O. I teraz się zaczyna dopiero epizod, co...
Może że te siostry na miniaturce gry to są właśnie te siostry dwie. Isabel i Amber.
Okej, będziemy chyba jej szukać.
W lesie.
Bo patrz, jesteśmy my, jej ojciec tutaj jest.
O, on się boi. A jeszcze mam dalej forest pokazane.
<laughs> Boyfriend myśli, że będziemy kempingować.
Kemping.
Ktoś poszedł tą drogą. A, dziewczyny jakieś. Ja tam sobie pozwiedzam. To będę za chwilę ryzykować. Dobra, wracam tędy, żeby się nie okazało, że coś ominąłem.
Ja cały czas mam forest, forest, forest.
Bo dziś się ładuje.
No.
A, my już zaczynamy jej szukać. Dobra. Klik the logs. Okej, mamy zbierać tam coś tam. Nie, ja chcę z kimś pójść.
A co ze mną? Ja tam zostałem. Sam.
O.
Ja tam sam zostałem.
Jakiś... O, mam coś.
Jeszcze co mam jakąś muzykę na słuchawkach, bo mam słuchawki, no.
A no.
O, dopiero mam.
Mamy już chyba wszystkie. Dobra, i teraz będziemy pewnie... <laughs> Wiedziałem. Mhm. Oj.
A gdzie ja jestem? O!
Co to było?
Co to jest?
Ej, to jest...
Pomocy! Gdzie ja jestem?
Dobra, wiejemy.
A nie widzę nic.
Jak tu nic nie widzisz, co?
Jeszcze mam no cały czas. A! Goni mnie chyba!
My uciekamy teraz, bo jakiś morderca jest. Królik. <clears throat> Nie wiem, gdzieś wyszłem.
Nie wiem. O! A ja gdzieś uciekłem w las. W ciemność.
Ja też.
Mam połowę HP.
O, <laughs> to ja miałem największe szczęście.
O, wróciliśmy znowu tu. Znowu wróciliśmy tu, gdzie się pojawił.
Jest. Ej, ale to było trochę dziwne, że tak nagle nad ogniskiem. Pum!
Chwila, czy on miał nóż z Murder Mystery? Bo mi się wydawało.
Jezu, to był zwykły mu nóż.
Nie, mi się wydało to że taki.
A co to za różnica? Przecież tam są te same, mogli użyć tego samego noża i to nic.
Nie. No właśnie.
Nie, ja coś po prostu gadam. Ja myślałam, że to jest takie pokazane, że ja gadam u siebie, a ty gadasz coś to samo u siebie. Nie, ja po prostu.
Ej, chyba... Czemu... Zastanawiam się jedno. Czemu ja mam najwięcej dialogów chwilowo?
I teraz mi się wydawało, że w tym ognisku było jakieś czarne ciało.
Nie, mogę ci się wydawać.
A, no, to tylko drewno. Bo mi się tak tylko było przez chwilę wydawało, no.
O nie, Kamil nic nie powiedział, jest cicho.
No i ja was zamorduję.
O nie, on jest impostorem. Dobra, mamy pójść do jeziorka. W 40 sekund. Ja wiem, gdzie ono jest. Tam to jest drugi.
No.
Jej. No. Dobra, gdzieś ja łażę. No. Kamil już nie będzie, ponieważ on idzie na obiad.
No, no to
Taki niefajny los. A! Macie mnie! Co tam będzie? Tam gdzie ono ma? Nie. Coś to jest! Jakaś lalka. Dobra. Dobra. Coś bardzo długie te dialogi.
Dobra. Okej. Okej, zabili mnie. XD. O. I koniec gry. Jej. No to tyle z tego. Myślę, że wam się podobało. I nara.